Holistic Universeed. Witaj w dniu 21. To już ostatni dzień 21-dniowego wyzwania, które ma wspomóc nasz indywidualny proces odrodzenia, wyposażyć nas w najpotrzebniejsze narzędzia, pogłębić świadomość i osadzić w zaufaniu i wewnętrznym spokoju. Mam nadzieję, że każdy znalazł w nim coś dla siebie. Dziś krok trzeci prawa przyciągania. Otrzymaj. Nasze myśli kształtują naszą rzeczywistość. Otrzymanie tego, czego pragniesz, wiąże się z daniem na to przyzwolenia. Oznacza to brak negatywnych wibracji, takich jak wątpliwości. Bądź otwarty na otrzymanie tego, o co poprosiłaś, poprosiłeś. Zwracaj uwagę na to, jakie sygnały dostajesz, jakie zbiegi okoliczności funduje ci otoczenie. Absolutnie nie oznacza to, że masz czekać biernie na to, co przyniesie ci los. Jeśli chcesz wygrać milion, przynajmniej kup los. Musisz wierzyć i oczekiwać, że dostaniesz to, o co prosisz i działać tak, aby otrzymać to, czego pragniesz. Zadanie na dzień 21. Kontynuuj pracę z dnia 19 i 20. Przelanie Twoich pragnień na papier, codzienne wzmacnianie ich energią. Przygotuj również afirmacje, które wspomogą Cię w pozbyciu się wątpliwości, że osiągniesz wybrany cel oraz otworzą drzwi do otrzymania tego wszystkiego, czego potrzebujesz. Jeśli są jeszcze jakieś medytacje, które chciałabyś, chciałbyś usłyszeć, daj znać w komentarzu. Bardzo dziękuję za wspólną podróż. Medytacja na dzień 19, 20 i 21. Witaj w ostatniej medytacji w tym wyzwaniu. To medytacja na kolejne 3 dni. Jest medytacją wspomagającą materializację naszych pragnień. Usiądź wygodnie, z wyprostowanym kręgosłupem. Upewnij się, że wszystkie Twoje mięśnie są rozluźnione, że nic Cię nie uwiera, że nie masz żadnego fizycznego dyskomfortu. Skup uwagę na swoim oddechu.
Zauważ, czy jest płytki, czy głęboki, czy jest spokojny, czy szybki. Zacznij go pogłębiać. Wsłuchaj się w swoje ciało i niech oddech dostosuje się do rytmu Twojego ciała. Weź teraz głęboki oddech i wyobraź sobie, że wdychasz białe, oczyszczające światło, które przechodzi przez całe Twoje ciało, przez Twój umysł i duszę. Oczyszcza z negatywnych myśli, schematów, krzywdzących programów i wydychasz wszystko to, co Ci niepotrzebne, szarym światłem przez nos. Kolejny wdech. Białe, oczyszczające światło przechodzi przez całe Twoje ciało i wydychasz wszystko to, co Ci niepotrzebne. I jeszcze raz wdychasz białe, oczyszczające światło. Dociera do każdej komórki Twojego ciała i wydychasz wszystko to, co Ci nie służy. Teraz zwizualizuj to, czego bardzo pragniesz, co jest Ci bardzo potrzebne. Zwizualizuj to bardzo dokładnie. Każdy szczegół, kolor, zapach, każdy detal. Zdecyduj, czego chcesz, ze wszystkimi szczegółami.
Trzymaj tę wizję przed oczyma i poczuj, poczuj bardzo mocno każdą komórką Twojego ciała. Poczuj, że jest to możliwe, że właśnie to się dzieje, że właśnie teraz to otrzymujesz. Wyobraź sobie, jakie uczucia przyszłyby do Ciebie. Poczuj tę radość, szczęście, zadowolenie, ulgę. Poczuj to wszystko w sercu. To jest Twoje. Właśnie to otrzymujesz.
Utrzymuj te uczucia jak najdłużej. Poczuj ogromną wdzięczność za ten otrzymany dar. Poczuj, jak przez tą wdzięczność rozszerza się pole Twojego serca. Wypełnione jest radością, szczęściem i miłością. Poczuj, jak Twoje marzenie się spełnia. Zachowaj te uczucia w sercu jak najdłużej. Kultywuj tę wizję na co dzień i karm je swoją energią i uwagą. Niech rosną i materializują się. Z tą piękną wizją w sercu powoli wracaj do tu i teraz. Poczuj swoje ciało, swoje stopy, swoje dłonie i powoli otwieraj oczy.
Bardzo dziękuję za wszystkie dotychczasowe dni w tym wyzwaniu z medytacją. Wielkie namaste.